Hej moliczki, przyszedł luty, więc co? Czas na lutowe premiery, które musicie przeczytać. Ja te książki już czytałam, więc mogę po prostu Wam je polecić. Są to dobre, emocjonujące, zaskakujące, niektóre bajkowe i romantyczne pozycje, które no po prostu obowiązkowo musicie przeczytać. Będą to 4 książeczki, 2 moje patronaty, jedna książka, do której miałam przyjemność pisać rekomendację i jedna po prostu fajna historia, która bardzo przypadła mi do gustu. To co? Zaczynamy pozycje obowiązkowe na luty. Zaczynamy od Katarzyny Mak, Kontrakt na miłość, wydawnictwo Niegrzeczne Książki. Moja ocena to 7 na 10. A kolejna pozycja to J.T. Jessinger, Piękny kryminalista, wydawnictwo Niezwykłe, również mój patronat. Ocena 7,5 na 10. Jest to drugi tom cyklu. Pierwszy Piękny gangster wisi na Blonderce. Zapraszam Was oczywiście. No i od razu mówię, że warto jednak nadrobić, bo te dwie historie łączą się ze sobą. Trzecia w zestawieniu jest to Marta Krajewska i Pragnę więcej. Wydawnictwo Lipstick Books. Moja ocena 7 na 10 i miałam przyjemność pisać do tej książki rekomendację. Znajdziecie ją w środku książki. Ostatnia pozycja, którą chcę Wam przedstawić, jest to Charlotte Mills, Królewskie Serce, wydawnictwo Spark i moje 8 na 10. Ta książka mi się po prostu bardzo spodobała, więc chciałam, żebyście o niej usłyszeli. No i teraz zapraszam Was oczywiście na opinię moją dłuższą o każdej z tej pozycji. Rozpoczynamy od Kontraktu na miłość. Natasza wyjeżdża do Stanów, ponieważ potrzebuje pieniędzy i jej synek jest chory, a tylko właśnie w Stanach ma możliwość przejścia operacji i wyzdrowienia. To wszystko wiąże się z wielkimi finansami, nie będzie to więc takie łatwe. Ona jest także samotną matką. Jej facet zostawił ją, jak tylko dowiedział się, że będą mieli dziecko i to jeszcze chore.
Stany okażą się jednak nie taką piękną bajką, o jakiej się marzy. Bardzo ciężko będzie jej związać koniec z końcem. Będzie tam nielegalnie, więc będzie pracować na czarno w barze. A jak będzie mogła, będzie dorabiała gdzie się da, na przykład sprzątając. Każdy grosz jest jej potrzebny. Synek chodzi do przedszkola, ona musi płacić rachunki. Nie będzie łatwo jej to wszystko ze sobą pogodzić. Z pomocą pewnego razu przyjdzie przedszkolanka z przedszkola właśnie syna. Daje jej niebanalną propozycję, która ją zszokuje. Jak poradzić sobie na początku? Sponsoring. Szok. Ona, niewinna kobieta, ma sprzedać swoje ciało? Pierwszy odruch nie, nigdy w życiu. Lecz potem, myśląc o własnym synu, o rachunkach i możliwości powrotu do Polski, gdzie będzie miała jeszcze gorzej, decyduje się na ten niełatwy krok. Ma być to tylko jeden raz, żeby nadrobić swoje finanse, rachunki. A jak będzie? Ten pierwszy raz, gdy pójdzie do klubu, będzie przerażona. I to tam spotka właśnie Colina. Colin również będzie pierwszy raz w tym klubie za namową znajomego. Nasz bohater jest biznesmenem, któremu niestety, ale zmarła żona. Do tej pory nie pogodził się z jej stratą, dlatego kobiety traktuje jak taką odskocznię, dobrą zabawę. One wszystkie oczywiście o tym wiedzą. Jego kolega właśnie proponuje mu, żeby udał się do takiego miejsca uciech, gdzie będą wiedzieć, jak się nim zająć. To on wypatruje naszą bohaterkę. Natasza przykuwa jego wzrok i proponuje jej wspólną noc. Decyduje się nawet na to, żeby zapłacić jej dla niego stosunkowo dużo, no ale ona tyle zażądała. Dla nich obydwojga będzie to tak naprawdę pierwszy raz. On z panią lekkich obyczajów, której płaci, a jej z klientem. Na szczęście nasza bohaterka trafia na mężczyznę delikatnego i znającego się na rzeczy, można tak powiedzieć, no i do tego bardzo przystojnego. On będzie bardzo zaskoczony, że pani lekkich obyczajów jest tak delikatna, Może będzie tak myślał. Potrafi tak dobrze grać, rumieni się, wydaje się wstydliwa i tak mocno reaguje na jego dotyk. To będzie dla nich dwojga bardzo udana noc, niezapomniana. I na tym ma się skończyć. Nigdy więcej ona nie chce powtórzyć czegoś takiego. Lecz jak wiemy, los lubi płatać figle. I nasz bohater przypadkiem trafi do baru, w którym ona pracuje. Będzie w szoku. Nagle zobaczy swoją kochankę z upojnej nocy w zupełnie innym wydaniu. Piękna, aczkolwiek zmęczona kobieta biegająca z zamówieniami. Ona nie będzie chciała mieć z nim już nic do czynienia, będzie zawstydzona tą sytuacją. Lecz nasz bohater nie poddaje się łatwo. No i bieg oczywiście różnych zdarzeń doprowadzi do tego, że zaproponuje jej kontrakt o określonym terminie ważności, lecz przez okres jego trwania ma być na jego wyłączność. On nie wie, że ona tak naprawdę nie jest panią lekkich obyczajów. To był jeden, jedyny raz, desperacja, chęć pomocy synkowi. Więc nie będzie mógł do końca pogodzić się z tym, że tak fajna i wydawałoby się dobra kobieta trudzi się takim zawodem. A ona nie chce litości, więc nie będzie się mógł przyznawać do tego, jak wygląda jej życie. No i ten kontrakt, jak pewnie się domyślacie, bardzo odmieni ich życia i wywróci do góry nogami. Konsekwencje wspólnych dni zaskoczą obojga. Nie mogę Wam więcej zdradzić, poza tym, że będzie bardzo erotycznie i dostaniecie tutaj taką, można powiedzieć, bajkową, niebanalną opowieść, która skradnie Wasze serduszka. Wydaje mi się, że ta pozycja jest idealna na walentynki. Myślę, że to jest strzał w dziesiątkę, żeby zagłębić się w tą lekturę. Polecam. Druga w kolejce pozycja to Piękny kryminalista. Jest to drugi tom serii. Jedynka, Piękny gangster, znajduje się na Blonderce. Nadrabiajcie. Niby są to odrębne historie, lecz wiążą się ze sobą i pewne fakty, jeśli nie nadrobicie, mogą Wam przeszkadzać, że nie wiecie. Więc Piękny gangster, potem Piękny kryminalista. Zapamiętajcie.
Ta historia będzie, można powiedzieć, taka bardziej lekka, zadziorna, no i oczywiście erotyczna. Nasza bohaterka to Jules. Ma ona dwie super przyjaciółki, każda z nich jest inna. Wszystkie razem są bardzo zakręcone, zabawne. Nudzić się z nimi nie będziecie, a ta trójka będzie bardzo dużo wnosić do tej historii. Ta paczka właśnie okrada pewną firmę. Myślały, że wszystko udało dobrze się zataić. Jednak nasz bohater Kilian trafi na ich ślad, a on jest właścicielem firmy, którą dziewczyny okradły. Warto zwrócić uwagę, że nasze złodziejki zawsze kradną w jakimś celu. Chcą pomóc komuś innemu. Okradają, jak twierdzą, tych złych. A czemu to robią? No do końca nie mogę Wam zdradzić, o co chodzi, ale ma to związek z ich przeszłością, bo te kobietki odcięły się od swojej przeszłości i rodzin, które do dobrych nie należały. Kilian, nasz główny bohater, poznaliście go właśnie w pierwszym tomie, Piękny gangster. To brat naszego głównego bohatera, który zastępuje go. Są to bliźniacy, więc nikt nie wie, że zamienili się rolami, żeby tamten mógł przejść na emeryturę. Teraz wszyscy myślą, że Kilian jest tym właśnie złym gangsterem. I nasza bohaterka oczywiście też. Oj, jaka ona będzie zaskoczona, gdy ten mężczyzna ją dopadnie. Lecz nie będzie chciał on jej zrobić krzywdy, bo to, co ukradła, będzie dla niego dość zabawne. Lecz będzie chciał ją poznać i zrozumieć, dlaczego to zrobiła i czemu ten towar przekazała dalej w celach pomocy. No, nasza bohaterka niestety nie lubi tego typu mężczyzn, nie lubi mafiozów, gangsterów, ma swoje wyrobione zdanie na ich temat, więc będzie ich znajomość szła bardzo opornie. Dziewczyna będzie się mu bardzo stawiać. Oj, te interakcje między innymi będą świetne, to będzie się świetnie naprawdę czytało, będzie zadziorny. Te teksty po prostu momentami wbijały mnie w fotel, naprawdę. Kilian, poznając ją coraz bardziej, choć ona nie będzie tego za bardzo chciała, będzie się przed tym broniła, on będzie się od niej uzależniał. Ta kobieta zacznie go fascynować i stwierdza, że zrobi wszystko, żeby dała mu szansę i ukazała to, co skrywa.
Obydwoje nie wiedzą, jak zakończy się ta znajomość i jak przebiegnie jej bieg. Będą naprawdę zaskakujące chwile, chwile grozy, ale najwięcej będzie tych takich zadziornych i erotycznych. Nie można się od niej oderwać do samego końca, tak dobrze się czyta ich losy. No powiem Wam tak, i on, i ona skrywają tajemnicę, prawda? My jej będziemy stopniowo poznawać. Jego ona będzie stopniowo poznawać, próbując sama dojść prawdy, co spowoduje pewne tarcia między nimi i dość spore problemy. Oczywiście, jak to zawsze bywa, przeszłość powraca. Do naszej bohaterki również powróci. I wtedy zacznie robić się nieciekawie. Więcej Wam nie zdradzę. No bo co? Poznacie fabułę? Nie o to chodzi. Nakreśliłam Wam ją, mam nadzieję, że zaciekawiłam, a resztę musicie doczytać sami. Na pewno jeśli spodobał się Wam Piękny Gangster, to ta historia również przypadnie Wam do gustu. No i jest dla Was obowiązkowa, no bo trzeba poznać dalsze losy brata bliźniaka. Czas na trzecią pozycję. Jest to Pragnę więcej, książka, do której miałam przyjemność napisać rekomendację. Jest to tak zwany słowiański erotyk. Przyznam szczerze, że pierwszy raz miałam z takim do czynienia i bardzo przypadł mi on do gustu. Mam nadzieję, że Wam też. Do tej historii miałam przyjemność napisać rekomendację, którą znajdziecie w środku, a teraz Wam ją też przeczytam na zachętę. Pragnę więcej to niesamowita opowieść, która jest przepełniona słowiańskimi wierzeniami, a której fabuła z każdą stroną bardziej uzależnia od siebie czytelnika. Dostaniecie tutaj lekką, zabawną i erotyczną opowieść, która będzie stopniowo przeistaczać się w szokującą, bardzo życiową, a momentami nawet bardzo bolesną historię. Każdy z nas pragnie miłości i spełnienia, lecz nie każdy dostaje taką szansę. Nasze bohaterki Jaruna i Dobrosułka doświadczą tego na własnej skórze. Jak widzicie, nie będzie to łatwa historia, złożona i też przy okazji bardzo uzależniająca. Jeśli lubicie właśnie historie, w których jest dużo słowiańskich wierzeń, opisów, które dobrze oddają miejsce, w którym znajdują się nasi bohaterowie, to jest obowiązkowa pozycja dla Was. Historia toczy się na wsi, w której mieszka Jaruna i Dobrosułka. Dwie zupełnie różne młode dziewczyny, które zdawałoby się nic ze sobą nie łączy. Jaruna jest delikatna, <clears throat> można powiedzieć, uczy się dopiero życia, kobiecości, a Dobrosułka wie, czego chce i wie, jak to osiągnąć. Jednak los płata figle i w pewnym momencie drogi tej dwójki zetkną się ze sobą. Ale ten moment nie będzie dla nich dobry. Będzie szokujący, bolesny i prawdziwy, też można tak ująć. Nie mogę Wam o tej historii też za dużo powiedzieć, żeby nie nakreślić za dobrze biegu zdarzeń, bo byście się połapali w fabule. Tu się naprawdę dużo dzieje, wszystko jest ze sobą świetnie związane. Przechodzimy od lekkiej, zabawnej, erotycznej, czasem niewinnej historii w życiową, właśnie taką bolesną, która powiem, że mnie szokowała, ale mimo to wiem, że tak mogłoby na przykład kiedyś być. Mam nadzieję, że ta książka również wciągnie Was jak mnie. Jaruna i Dobrosułka przeżyją wiele. I to za sprawą, można powiedzieć, tradycji, wierzeń, rodzin. To, co czasem wydaje się komuś dobre, bo tak powinno być, nie zawsze takim jest, jak wiemy. Więc jeśli chcecie poznać losy naszych dwóch kobiet, musicie ją przeczytać. Ja Wam zdradzę, że pojawią się również tutaj dwaj mężczyźni, którzy skradną ich serca i odegrają bardzo ważną rolę w tej historii. Te dwie kobiety będą musiały nauczyć się życia, każda z nich innego i nie takiego, na jakie się pisały, jakie chciały mieć. Będzie tutaj pełno intryg, które będą Was nieraz bardzo szokować i scen, które pobudzą Waszą wyobraźnię. Mam nadzieję, że tak jak mi, tak i Wam bardzo spodoba się ta historia. Przesiąkniecie tą wsią, tymi wierzeniami słowiańskimi, poczujecie ten klimat i przeżyjecie niesamowitą przygodę. W sumie o tym jestem pewna. Zaskoczy Was ta pozycja na pewno. I na sam koniec mam dla Was Królewskie Serce. Ta książka, można powiedzieć, skradła moje serce. Nie mogłam naprawdę się od niej oderwać nawet na moment. Jezu, ile emocji we mnie było czytając. Przyznam, że nieraz pisałam do autorki w trakcie moje odczucia, bo musiałam się z kimś tym podzielić. Jest to fajna pozycja, taka bajkowa, no bo dzieje się na zamku wśród królewien, królów.
I do tego jest bardzo erotyczna. Zacznijmy od początku, na tyle, na ile jestem oczywiście w stanie Wam zdradzić, żebyście nie połapali się w całej historii. Anna jest królewną, jej brat Charlie przyszłym królem. Gdy nasza bohaterka pewnego razu, można tak powiedzieć, wybiera się w miasto, znajduje dziewczynkę, przykuwa ją płacz, który słyszy, idąc za nim trafia na Madeline. Nasza malutka dziewczynka została porzucona przez matkę, która wypłynęła statkiem w celach zarobkowych. Tak, księżniczka zabiera ją ze sobą na zamek. Ta dziewczynka ma coś takiego w sobie, że nie potrafi ją zostawić i od tej pory są nierozłączne. Nasza księżniczka wychowuje ją jak własną córkę. Mijają lata, jej brat zostaje królem, państwo się rozwija, aczkolwiek jest w stanie wojny, która zagraża z każdej strony i toczy się w oddali. Charlie, dorastając, tak jak sporo młodsza od niego Madeline, zaczyna się nią interesować. Na tyle, że ogłasza państwu ich oświadczyny, bez pytania dziewczyny o zdanie. No w końcu ona, porzucona, niechciana, przysposobiona do dworu, powinna się tym radować. Jednak dla niej będzie to straszny szok. Wydawać by się mogło dla niej, że ta różnica wieku, te naście lat jest kolosalna. Wydaje się jej początkowo, że on jest dla niej za stary. Podkochuje się ona też wtedy w innym mężczyźnie. W tej historii będzie dużo intryg, które będą Was szokować, ale będą też takie prawdziwe, bo oglądając różne seriale, filmy czy czytając historię, wiecie, co się działo na dworach. I tutaj też tak będzie. Nasza dwójka bohaterów zostanie wystawiona na niejedną próbę, a na pewno ich miłość, bo nasza bohaterka bardzo często będzie ją podważać i też często będzie zastanawiać się, czego sama tak naprawdę chce. Będziemy podglądać przemianę naszej głównej bohaterki od właśnie niewinnej nastolatki, może nie tak niewinnej, nieświadomej pewnych rzeczy, bo świadoma jest na pewno swojej kobiecości i tego, jak działa na mężczyzn. Anna ją zawsze w tym uświadamiała, więc wie, Co może zdziałać, jeżeli zechce. Lecz jej przemiana będzie stopniowa, będzie uczyła się władzy i tego, jak ją wykorzystywać i manipulować nieraz. Świetnie będzie się to właśnie podglądało, jej dojrzewanie. Będziemy także poznawać głębiej naszego króla. Powiem Wam, że była to też dla mnie zawiła postać, bo do końca nie byłam pewna, czy jest ona dobra, czy zła. Czy on gra i oszukuje naszą bohaterkę, czy mówi prawdę. No ta historia naprawdę mnie zachwyciła, można tak powiedzieć, bo dała mi masę, masę skrajnych emocji, a ja to bardzo lubię i myślę, że każdy czytelnik. Jeżeli chcecie poznać historię i prawdę o sercu Madeline, musicie przeczytać tą książkę. Ja Was mogę zapewnić, że akcji i zawiłych intryg Wam tutaj nie zabraknie. Naprawdę przeniesiecie się w czasie i poczujecie, jakbyście byli na jakimś zamku i właśnie byli zaraz obok bohaterki, przeżywali jej wzloty i upadki. Po prostu polecam. To już koniec na dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Zainteresowałam Was pozycjami, które przedstawiłam. Mi się one naprawdę podobały. Mam nadzieję, że Wam również. Jeśli tak, komentarz i like, będę bardzo wdzięczna. Dajcie znać, czy Wam się podobało, co myślicie o tych pozycjach, czy zamierzacie je przeczytać, no albo komuś sprezentować walentynkowo. Oczywiście też subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moim kanałem, wiedzieć, kiedy wpada kolejny filmik, a kolejny niebawem. Ja już wiem, o czym będzie. Na pewno będą to kolejne dobre pozycje książkowe.